Witam, nazywam się Mariusz Brzoskowski. Od kilkunastu lat zajmuję się uzdrawianiem duchowym, terapiami naturalnymi. Jestem m.in. certyfikowanym specjalistą biofeedbacku i biorezonansu, naturopatą. W dzisiejszym odcinku chcę powiedzieć o tym, jak przygotować się do badania biorezonansem i jakie są przeciwwskazania do biorezonansu. I tutaj przeciwwskazania określa zawsze producent, w zależności na jakie urządzenie się wybieramy. Jednakże takie ogólne przeciwwskazania, które występują praktycznie u wszystkich producentów sprzętu biorezonansowego, jest to rozrusznik serca i ciąża. To jest praktycznie u każdego producenta. I w zależności jeszcze bardzo często pojawiają się sprawy epilepsji, sprawy związane z bardzo silnym stanem zapalnym, jak również rozległym krwawieniem. Także jeżeli te objawy nie występują już u nas, to możemy zacząć się przygotowywać do badania biorezonansem. Dodam, że takie badanie biorezonansem jest bezbolesne, generalnie bezinwazyjne i bezpieczne. To się troszeczkę różni, ale też takie ogólne zasady, aby dobrze było odczytane wyniki w biorezonansie. Nie należy spożywać alkoholu co najmniej dzień przed badaniem. Nawet mówi się o tym, żeby to było 2 do 3 dni, abyśmy byli bez alkoholu. Również przed samym przyjściem na badanie nie powinniśmy spożywać obfitego posiłku, czyli gdzieś mniej więcej około 1,5 do 2 godzin wcześniej lekki posiłek. Również tutaj kwestia płynów jest dość istotna. Jeżeli chcemy, żeby dobrze przechodził rezonans, musimy być dobrze nawodnione ciało. W związku z czym warto już dzień wcześniej zacząć pić trochę więcej wody, aniżeli zwykle pijamy. Nie mówię tutaj o kawach, nie mówię o mocnych herbatach, mówię o czystej wodzie. Ta woda może być z cytryną, woda może być gorąca, może być zimna. Ważne, żebyśmy nawodnili dobrze organizm. Natomiast tuż przed samym przyjściem nie należy też pić za bardzo z cytrusów, czyli czy z sokiem z cytryny wodę, czy z pomarańczy sok, czy z grejpfruta. To unikajmy też na te 1,5 godziny do 2 przed badaniem. Jeżeli chcemy również zobaczyć, jak wyglądają poziomy minerałów, witaminy, aminokwasów, warto również wygasić suplementację już nawet tydzień przed. Niektórzy, żeby dobrze się przebadać, to nawet na 2 tygodnie wcześniej. Dlaczego? Bo my suplementując się jesteśmy na nienaturalnym wyniku, czyli na czymś, co wspomagamy organizm i nie jest to nasz stan naturalny, tak jak się odżywiamy na co dzień. I warto wygasić to i wtedy będziemy mogli zobaczyć, które suplementy mamy w normie, a których minerałów czy witamin nie. Czyli to może pokazywać głębsze deficyty. Ja tu jeszcze tak na boku dodam, że dość dużo osób w tej chwili namiętnie się suplementuje i robi to praktycznie codziennie. I znam osoby, które od kilku lat się suplementują non-stop. To też nie jest korzystne. Prawidłowo powinniśmy dla efektywności terapii i dla mocy działania danego suplementu stosować okresowe przerwy. One są takie bardzo znane. Tutaj koło możemy robić raz na tydzień przerwę, czy po 3 tygodniach na tydzień robimy przerwę, czy po 6 tygodniach robimy dwutygodniową przerwę suplementacyjną. Po to, aby po tej dawce, którą przyjmujemy, organizm ją zaadoptował, aby wątroba mogła się oczyścić, aby można się przygotować do kolejnej dawki wspierania organizmu i w tych właśnie okresach warto robić sobie badanie, aby jeszcze bardziej celowo zbadać właśnie te reakcje rezonansu naszych składów mineralnych i witaminowych. Również to, co jest istotne przy badaniu, to z reguły dotyczy to pań, abyśmy nie nakładali zbytniego make-upu, bo w większości biorezonansów, już takich elektronicznych, komputerowych, tam gdzie jest skan komputerowy, korzystamy z elektrod, które tak jak tutaj zakładamy na czoło i gdy mamy dość dużo makijażu nałożonego, tuszu, make-upu, to wtedy blokujemy przepływ elektryczny i będziemy musieli go tak czy owak leciutko zmyć, aby mogły być prawidłowe odczyty. Również nie powinniśmy przychodzić za bardzo obwieszeni biżuterią. Im mniej mamy metalu na sobie, tym lepiej, szczególnie tego, który dotyka ciała, takie jak bransolety, łańcuszki. To wszystko na przykład tutaj ja w swojej praktyce proszę swoich klientów, aby pozdejmowali. I wynika to z tego, że metal stawia opór falom i w tych miejscach, gdzie mamy metal, możemy otrzymać zniekształcony rezonans, biorezonans, czyli te wyniki nie będą dość dokładne. I to warto właśnie również nie przychodzić za bardzo wystrojonym, lepiej przyjść naturalnie.
nawodnionym, wypoczętym i tutaj to jest też kolejna rzecz, abyśmy nie przychodzili na takie badania bardzo zmęczeni, czyli pomijamy stany ekstremalne, ani za bardzo pobudzeni, ani za bardzo zmęczeni, bo to są te stany, w których albo mamy działać, albo mamy spać, a do badania najlepiej również przyjść na takich godzinach między rannych godzinach do późno popołudniowych, nie bardzo późnych wieczornych, bo tam jesteśmy również już zmęczeni i te wyniki będą po prostu gorsze. Nasze przepływy elektryczne w ciele będą słabsze. One nie będą pokazywały nas tak, jak mamy w większości dnia, tylko tuż przed snem. Także warto to robić między tą godziną już taką koło godziny, dwóch po wstaniu, do mniej więcej godzin, tak kilku godzin przed pójściem spać. Czyli tak, abyśmy nie byli ekstremalnie też zmęczeni. Również z takich rzeczy czasami przekąsek tuż przed, jak lubimy sobie przekąsić, to również ograniczamy. Takie rzeczy jak czekolada, orzeszki, półtorej godziny przed badaniem nie spożywamy, możemy za to nie spożywamy produktów, używek, też warto ograniczyć troszeczkę palenie i przychodzimy dobrze nawodnieni z oczekiwaniem na to, że badanie biorezonansowe bardzo dużo powie nam o tym, jakim kondycji jest nasze ciało energetyczne, jakie są przepływy. Pamiętajmy, że biorezonans skanuje nasze reakcje energetyczne, a nie biologiczne. Jesteśmy tutaj w segmencie medycyny energetycznej, a nie medycyny biologicznej. Dziękuję.